Mentosy? Mentosy są świetne. Zobacz, co potrafię. To jest naprawdę zabawne. A teraz je zjem. Uwielbiam mentosy. Mmm. Sprawdź, co ty masz. O wow, ale masz farta. Otworzę te piękne różowe puszki Coca-Coli. Założę ten oto fantazyjny kapelusz. No i gotowe. Czas start. O tak, jestem w raju. To jest naprawdę dobre. Rewelacja. Dasz mi spróbować?
No.
Nie. Ale wredota z siebie. A, przecież mam mentosy. Uważaj, koleżanko, idę po ciebie. Trzeba było mnie poczęstować. Ojej, co się dzieje? Dlaczego tak dziwnie leci? Gdzie jest kola? Coś się zbliża. O, o, tego nie przewidziałam. Ale było zabawnie.